Nie do opisania. No nic, gramy dalej, widzowie. Mm. Kurde, no nie wiem, teraz wampirami spróbujmy. Jak ktoś jest nowy, szybko wytłumaczę, tak po szybkiemu, nie? E, graliśmy kultystami. Kultystami na scenariusze, czyli no mój ukochany deck Nilfgaardu, <laughs> który robi po sześćset punktów spokojnie, ale przegrałem na Swaboldów. No muszę sobie zrobić ten deck. Yy, Okej, gramy na czatowników, czyli już mogę się pożegnać z życiem. Świetnie. Co mamy, co mamy, co mamy? Akurat na, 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 na jak oni byli? Na wampirach się akurat znam, w cudzysłowie, bo ja zaczynałem od mrozu, bo to była bazowa talia, wiecie, potworów. Yy, ale pierwszą, ta, pierwszą talią, którą zrobiłem, były niszczarki. Taty niszczarki. Taty pierwotne niszczarki, które wcale nie były takie super. Yy, ale no jakoś działały na osiemnastym tierze czy którymś. Ale potem stworzyłem wampiry i potem, bo mi dropnął Dettlaff z chyba jednej z pierwszych pięciu beczek mi dropnął w ogóle Dettlaff ten. Więc grałem yy, pos- ale aaa, ale zrąbałem, ale, zrą ale zrąbałem. Zapomniałem. Ale wracając. Dettlaff mi dropnął, więc postanowiłem, robię wampiry. No i od tamtego czasu gram wampirami praktycznie nieustannie, więc wiecie.
Scout for an ambush spot.
No i po co ja go będę krwawił? Na co mi to? No i po co mi to? Skoro on go sobie będzie przetwarzał, znowu rzuci go, zaraz go oczyści i znowu zbustuje te durne elfy.
Striking where it hurts.
Tego nie wygnasz. To masz problem.
Living souls in your wake shall ne'er deign to get your seek.
Generalnie. No ten się zrobi, więc nawet nie ma sensu tego oczyszczać. Krwawić w sensie. Jej, ale możemy go skrwawić. No co mam robić? No to są wampiry, no to muszę krwawić, nie? Jezus Maria. No i znowu go gra, potem go zagra znowu i będzie miał już plus pięć.
Bleed and cry.
Dalej trzy punkty i oczywiście mi go zabił, plus trzy ma na razie. Zaraz rzuci sobie, będzie miał plus cztery.
Najgorsze jest to, że ja nie mam jak go zabić. A to ja go nie biję, bo on go znowu stworzy. Tego nie, nie ma sensu go w tym momencie krwawić. Nie ma sensu. Po prostu nie ma sensu go krwawić, bo on znowu, widzisz, oczyści i znowu go stworzy.
For Jorvik!
To on powiedział bojowe?
War, that's what they call it.
Hm. Neofita gra. Czyli przemienię sobie...
None shall tread on us!
Nawet nie wiadomo kogo. Eee, no to w sumie jednego mu się mogę pozbyć. Pyk. Szkoda tylko Fledera, ale to nic. Eee, no nic, no nic. Dostanie hity, więc spasować nie może, musi grać. I to mi się podoba. Wszystkie goldy, które mogę grać w pierwszej turze, są w talii.
I
No super, no. Ym... Yy, to jest czwórka czy piątka? Czwórka. To też jest czwórka. Ale tego tak średnio bym chciał grać, no ale muszę.
You're one sexy witch and I'm here to please.
Cyk. Cyk. Skrwawmy tego. Mm. Tego w sumie mogłem, bo by go...
For the Daisy of the Valley!
No właśnie, no. Mm.
Ellerin has shown us the way.
Wiecie, jaki jest problem? Ja muszę generalnie spasować. Kurde, ja muszę spasować. O, rzucił jeszcze pułapkę. Nie dam się zrobić na tą pułapkę. Dziękuję, do widzenia. Nie dam się zrobić na tą pułapkę. Wiem, że to była jakaś mocna pułapka. I ja się na nią nie dałem. Pokaże mi w śmietniku? Czy ta pułapka zostaje, bo ja nigdy nie pamiętam. A, to była ta. To była ta, co bije za trzy. Boże. I se... On będzie grał, a ja mam słabą rękę. No w sensie jest dobra, no ale nie mam Oriany. Nie mam chociażby królowej, żeby coś oczyścić. Nie mam protofledera, drugiego fledera, nie mam nekuratów. Dziękuję, że spasowałeś, gościu, to bardzo miłe. A z czego ja mam generalnie wyjechać? No, muszę chyba z Gaela. Nie mam wyjścia. Niestety. Boli, bo Ga- Gael to jest taka karta... Z Gaelem to jest tak różnie. Bo Gael jest dobry, jest bardzo dobry, ale w dobrej sytuacji. Sytuacyjny jest.
Siemano. Pierwsza wiadomość na czasie. Na czacie, gratuluję bardzo. Mogło być za głośno na mikrofonie, przepraszam. Yy, witam ciebie, yy, Nelcia. Co u ciebie? Opowiadaj. Yy... Kurde, no w końcu ktoś do mnie pisze, no i nie czuję, że gadam ten sam ze sobą. No i świetnie. To mi się bardzo podoba. Yy, gramy katakana. No i teraz w końcu jestem jak streamer. No mam chociaż jedną osobę, która ze mną zamieni może yy, dwa zdania. I pięć osób mnie ogląda i jest super. Z czego jedna to ja na laptopie, druga to pewnie tata kontrolujący, czy coś nie zepsuje. <laughs> Rozumiem, rozumiem. Yy, no teraz no nie mogę, widzisz, gram. Yy, ale po streamku jak najbardziej, spokojnie, o to się nie martw. Kurde, graj gościu. Pułapka. Czyli coś rzucę, to mi to zabije. Dlatego ja nic nie rzucę. <laughs> O kurde, ale... Aaaa! Przecież to jemu... Ale jestem idiotą. Ale jestem idiotą. Po prostu jestem idiotą. Czy to był wąż? Oczywiste, że to był wąż. I oczywiście jedyny specjal, który miałem... Co?
Enough of this farce.
Co? Cofnij się, Shicho. What the fuck is going on?
Ah, there is no other way.
Rena. Moja Rena. No, no to widzisz właśnie. Dun, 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 dun. Uwielbiam ten soundtrack, naprawdę. Z... Coś od Janie Pawliło, kropka gif, czemu on to zagrał? Co to grał wcześniej? To ma fa... To ma echo! O kurde, jak on zagra Vernosiel. Jak on zagra Vernosiel na zapasach, to ja mam wpiernicz i to taki ostry. Już rozumiem, czemu tata mówił, że jest pierdylion win conditionów w tym deku. Już rozumiem, dlaczego tak go respektował i tak mówił, że to jest top jeden deck. Ogólnie. Zawsze mówił, że to jest top jeden deck według niego na yy, elfy i teraz rozumiem dlaczego. Druga pułapka. Jezus Maria, no nie, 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 no nie.
Sword in hand.
Vernosiel się szykuje, oczywiście, że się Vernosiel szykuje. A ja zagram ukrytego.
That's
<laughs> Ach, Diesel Metal. Nie u... Nie no do... On rzuci Wernosiel. I on rzuci Wernosiel na zapasach. A jak rzuci Wernosiel na zapasach, to zrobi plus minus siedemdziesiąt punktów. Z samym damage'em, więc... Już mu mogę właściwie pogratulować. Ja mu już pogratuluję, bo on to wygra. Pochwała. Przeżyłeś. Już rzuca Wernosiel, bo nie ma więcej elfów. Patrzcie. Rzuca Wernosiel, oczywiście, że rzuca Wernosiel. Fortel, jeszcze gorzej.
Little ass. Don't dare think you can escape.
Jezu Chryste. Żegnajcie widzowie, miło było was poznać. Bo on rzuci Wernosiel. On rzuci Wernosiel. <laughs> Nic rozumiem, ale buja, no widzisz no. Będę musiał cię kiedy, kiedyś nauczyć z kart. A fajnie się gra. No właśnie super, no fajnie buja, zaraz zobaczę, co się będzie działo. Uff, żeby mi nerwy nie...
Time for you to die, Dwan.
Właśnie dlatego zawsze chciałem zrobić deck na elfów czatowników. Muszę grać Oriannę, no nie mam wyjścia. I jeszcze zrąbałem. Bo zamiast rzucić Oriannę i turę później zagrać Proto i mieć dwadzieścia parę punktów na Proto, to nie. Dawid oczywiście nie, mu nie mógł pomyśleć i rzucił Proto wcześniej. By miał plus dziesięć punktów ten Proto, no kur... Patrz teraz, co się będzie działo. On już musi grać. I resztę to ma oczyszczarki, patrz. Już musi to grać. Wernosiel, tak. Co? Nie ma Wernosiel? A, a, nie, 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 nie. On ma Wernosiel, tylko on chce już grać. Yy, dwie różne, okej.
Cursed racist.
Ale zaboli, ale zaboli, ale zaboli. Muszę się nasterydować wodą, bo... Nie chce mi się liczyć, ile on ma czatowników. pięć, osiem, osiem. osiem razy dwa to jest szesnaście. I on jak to...
Your next move shall be your last!
Ojej, nie, no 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 nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. To się nie dzieje.
Your powers of deduction seem to have waned not one bit.
To się nie dzieje, no. Jeszcze tego nie mogę nawet skrwawić. Proszę, uderz w nią, uderz w nią, skrwaw ją. Kurde, obok. Obok, jeden obok. <laughs> Wernosiel rzuca.
Oneiromancja, czyli nie miał Vernosiel na ręce, tak? Czy on chce mnie jeszcze dognębić, bo nie rozumiem. Przybyłbym ci na serduszko, ale nie potrafię. Po streamku jakoś się, nie wiem, rangę dam jakąś czy coś.
The wilds shall reclaim.
I patrz, i ma Vernosiel na koniec. Oczywiście, że ma Vernosiel. Jeszcze ten nie krwawi dziad. I Morwód. I pierdyknie z Vernosiel. Ale gościu ma pecha, że ukrytego nie walnęło.
Dreadfully sorry. <laughs> Silly me.
Jeszcze ukryty uderzy. Powiedz, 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 powiedz. <laughs>